Merry Christmas! Christmas!
Okres Bożego Narodzenia to czas szczególny dla wszystkich chrześcijan, wszystkich ludzi na ziemi. Boże Narodzenie, przychodzi Jezus Chrystus, który nam daje nadzieję na lepsze życie, daje miłość i pokój, jakże cenne wartości w tym okresie. Chciałbym wszystkim mieszkańcom gminy Wierzbinek i telewidzom złożyć najserdeczniejsze życzenia. Zdrowych, spokojnych, radosnych, przepełnioną miłością świąt Bożego Narodzenia. A nadchodzący nowy rok niech będzie dla nas wszystkich źródłem radości, miłości, nadziei i przede wszystkim spotykajmy samych życzliwych ludzi wokół siebie. Wszystkiego najlepszego.
Merry Christmas! Christmas!